Milczeniem bezgranicznym zakończyła się ostatecznie rozmowa Ariamana z limbami. Ten szukający wtajemniczeń nie domyślał się, że jego spowiedzi wysłuchuje najgroźniejszy tyran, najzręczniejszy Proteusz, najbardziej nieuchwytny wróg Boga w Tatrach. Trismegista, król wężów, który od dawna już rzucał na duszę Ariamana swe trujące mroki. Ariaman wyszedł z groty nad morzem wśród jarów lodowca zgonu i szedł kędyś po ciemku. Deszcz ustał. W smętnym mroku ginęły za widnokręgiem krwawe żarze księżyca. I wydawało się, że to już zmierzcha kosmos. Niezmierna melancholia zaprzepaszczania się natury i serca. Ariaman uczuł się zawieszony w jakiejś pustce bezkresnej, jak Szymon Mag. Wzięła go nieprzeparta ochota zejść znowu, lecz już ostatecznie w rozszczelinę wulkanu, gdzie żył król wężów, i zakołatać tam do bram śpiżowych. Wtem uczuł mróz, jakby tysiące macek głowonoga. W górze zawieszona głowa demonicznego węża ze szmaragdowymi oczyma, niżej zaś otwarta czeluść do straszliwego jego zamku. Ariaman ujrzał, iż nie ma już innego zejścia z wysokości niezmiernej. Wyjące wzburzone morze wydawało się z tych wyżyn jeziorem, śniącem w jesiennej topielic kołysance. Głos jakiś wewnętrzny szeptał mu: wytrwaj jeszcze, bliskie zbawienie twe. Lecz upór zwątpienia, rozpacz wieloletnia i poczucie zemsty przeciw własnemu losowi zwyciężyły. Jak księżyc walący się na ziemię, zasępiła całe jego jestestwo decyzja złego. Ariaman przeszedł most wiszący, który złożony tylko z trzech lin chwiał się nad przepaścią potworną. W dole wyła rzeka. Krok jeden wahania strącał w bezdno. Ariaman wszedł do jamy króla wężów. Był rad, iż odrzucił za siebie tęczującą Maję i że teraz iść będzie w mroku nieprzejrzanym, lecz triumfującym na wieki i będącym jedyną prawdą. W dali niezmiernej opuszczonego świata zabrzmiał turowy róg. Potężny hejnał rozlegał się wśród skał, jakby wspaniały grający pan Zawisza Czarny jechał do zamku swego pod Łomnicą. Potężny hejnał Polski przyszłej, indyjskiej, runął na możne, lecz tak niepojęcie rozpaczne serce Ariamana. Zapuścił w nim złotostrunne szpony, zbroił w tarczę ze słońca, przekuwał w miłość, ubierał w szyszak, dawał miecz wiedzy.
Ariaman dawniej poczułby się w każdej łacie swego pokruszonego serca wojownikiem istnienia. Lecz było już za późno. Wyjścia znaleźć nie mógł. Więzienie nad nim się zawarło. Podziemia potwornej grubości oddzieliły go od świata. Był więźniem króla wężów. Błąkał się w strasznych labiryntach, a jedynym głosem był puchacz, który zdawał się śmiać szyderczo. I echo w duszy Ariamana mówiło: nigdy już. Tak mówił konny rycerz mag Litwor, stając w ciemnej głębi wielkiej doliny pod Giewontem. Noc jest i serce moje okryte żałobą. Ma znowu znaleźć się przed bramą tajemnicy i oglądać cmentarze pełne bielejących kości, którym żaden prorok Ezechiel nie każe z martwych powstać. Serce moje, okryte mrokiem tysięcy i milionów lat, które już przeminęły, mrokiem tych miriadowych gwiazd, które zagasną. Wieczność jest we mnie, na skrzydłach mnie unosi w głębie niepojętych, nieogarnionych milczeń, które przerażają. Nie mówię nic, słucham. Oto skrzydła czarnego Boga we mnie, oto jest namiot wśród pustyni, oto ja sam, arcykapłan i Mojżesz bez ludu. Prorokować mam tym, co nie mają duszy i skazani są na śmierć, jako te jednodniowe motyle rojące się w malignie tęsknoty, szału, żądzy i upojenia. Dajcie mi ostatni dzień wasz na tej ziemi, a będę wiedział, co mówić wam milczeniom. Jestem, a nie będę. Gdy niemowlęta wyrosną i pochylą się im grzbiety, gdy przelecą wagony nadziemne jak meteory nad wierchami Tatr i nad kopułą wgiętą, modrą, straszliwą oceanu, nad Andami w przepaściach ich, nad płaskowyżem Pamiru i jeziorem Rakszasów wśród zamarzłych, niebosiężnych gór Hiamawatu. Jestem, a nie będę, choć moje słowa zabrzmią w ustach i duszach innych ludzi. Nie będę i żaden Mesjasz, żadne zaklęcie nie zmusi mnie, liść zerwany i uniesiony w ciemną zatokę śmierci, abym wrócił znowu w obłędny bór życia. Skrzydłami wieści czarny Bóg we mnie skuty do gór olbrzymszych niż Kaukaz, przeświecone gwiazdami groźniejszymi niż Wega, Algol, Erydan i Krzyż Południowy. To Bóg Thot, mistrz wyklętej magii.
Modlę się do ciebie, twórco mroku we mnie, twórco tych szalejących mórz w ciemnościach, które wyją szturmem na górach lodowych. Modlę się meteorami, które przelatują nad milczeniem w otchłani, krótkim mignięciem ostrza w chmurze lecących widm, wlokącą się nicią Ariadny w labiryntach bez czasu i przestrzeni, lub uroczyście wolno wtaczając się, jakby posągiem światowida, na rydwanie ku mrokom i zagasając tak nagle, jakby pękło serce. Stoję pod drzewem niewiadomości, przykuty łańcuchem do ramion krzyża, który nie wiem kogo ma zbawić, rozświetlany fosforescencją wewnętrzną, jak świętojański owad mający lampy z zielonych szmaragdów. Wzywam cię, lecz jesteś już. Błagam cię, lecz oddajesz mi już samego siebie. Korzę się przed tobą, a widzę cię już u nóg moich. Ty, straszliwy, niewyrażalny, jedynie istniejący twórco bólu, który jest królestwem godnym mnie, bo nieskończonym aż po ostatni bezkres. Mówił Sfinks. Mów, duszo zwolna i w majestacie anamnezy wielu tysiącleci, skąd idziesz, kto jesteś pod tym niebem starszym niż wszystko, co się da objąć miriadami manwantar. Mów i odgadnij lub zgiń. Ja, Sfinks nieruchomy na drodze twej, pożarłem, spaliłem w płomieniach i pochłonąłem narody dusz, o których rzec można, że Bóg ich zapomniał. Ja, Sfinks Bóg wschodzącego słońca śmierci. Milczę. Mdlejesz od mych kamiennych tchnień, zamagnetyzowany emalią i lazurem mej głowy sięgającej aż nad obłoki. Słyszysz głuchy szum huczącego nad ziemią morza. Temi drzwiami weszli, którzy już nie wrócą. Mówił mag Litwor nocy, potęgo nocy. Nagły zamęt, jakby wicher halny, wzniósł wszystek pył dawnej Sahary na miejscu Tatr w powietrzne regiony i kręci nim w wirach miedzianego pyłu. Niebo rozpalone jak glina w ogniu nade mną, ziemia żelazna, nieczuła jak moloch, przygniatający mnie łapami u piersi, która sączy zimny wiew mogił. Rozerwę te zasłony ze stropu nieba wiszące, poryte błyskawicami. Zapadnę w głębię snu, o moja konieczności. Zmiażdżę się lub ukoronuję gwiazdami, odpływając na morza nieznane. W głębiach ziemi idę i tworzę wśród milczeń wieczności nieistniejących, niekończących.